Pewnie uwielbiacie wodne, basenowe zabawy, więc łapcie propozycję, jak bawić się przy basenie. Przede mną znajduje się basen. Zadaniem uczestnika jest z wyznaczonego miejsca rzucać kartami tak, żeby te wpadły do basenu. Wygrywa ten, który trafi największą ilością kart. Po basenowych konkurencjach proponuję Jaka to melodia. Zadaniem prowadzącego jest sobie zrobić playlistę. Zadaniem uczestników jest odgadywanie utworów, podanie tytułu lub wykonawcy. Prowadzący puszcza muzykę. Uczestnicy, jeżeli znają utwór, tytuł lub wykonawcę, siadają na gorące krzesło i odpowiadają. Możecie oczywiście podkręcić, jeżeli drużyna zaśpiewa refren, zdobywa dodatkowy punkt. A dla Was, drodzy widzowie, mam przygotowane dwa utwory. Jeśli pamiętacie, napiszcie w komentarzu. I drugi utwór. I nie zapomnijcie zaprosić specjalistów od zabawy na swoje imprezy. Kontakt znajdziecie w opisie. Chętnie przedstawimy Wam nasze oferty. Na koniec proszę tylko zaobserwujcie.